Drodzy Państwo, wszyscy chcemy, aby nasze dzieci były zdrowe, uśmiechnięte i szczęśliwe. W związku z tym pomyślałem, że warto jest stworzyć projekt z muzyką dla dzieci. Projekt nazywa się Kurki, Pieski i Kaczuszki. Jest to muzyka, w której główną rolę odgrywają zwierzęta. Odgłosy zwierząt zawarte na tej płycie są naturalne. Na płycie znajduje się muzyka dla dzieci, jak również dołączona jest książeczka, w której znajdują się ćwiczenia. Ćwiczenia, które mają na celu poprawienie ruchu, koordynacji wzrokowo-ruchowej, ogólne usprawnienie dziecka, a także aby przybliżać odgłosy natury naszym najmilszym. Płytę tą można wykorzystywać zarówno w domu, do zabawy z dziećmi, jak i do pracy terapeutycznej, rehabilitacji, do zajęć logopedycznych i wielu, wielu innych. W ramach troski o rozwój dzieci zorganizowaliśmy w Białymstoku szkolenie pod tytułem Profilaktyka i terapia muzyczna w pracy pedagoga. Kierowany on jest nie tylko do pedagogów, ale do wszystkich zainteresowanych. Szkolenie to prowadzi doktor Maciej Kierył, współtwórca tego projektu. Jest to pierwsze tego typu szkolenie w Białymstoku. Zapraszam serdecznie.